Czy mogę spłacić wcześniej moje raty notarialne? Przypomnijmy sobie na początku, czym właściwie są te raty notarialne. Raty notarialne, inaczej zwane ratami prywatnymi, to forma rozłożonej płatności za zakup nieruchomości, która regulowana jest na, ma- na mocy aktu notarialnego. Kupujący i sprzedający ustalają harmonogram spłat, który jest zabezpieczony odpowiednimi zapisami w księdze wieczystej. I przykładowo harmonogram spłat może być ustawiony na trzydzieści sześć, czterdzieści osiem miesięcy, ale nasuwa się pytanie, czy mogę spłacić wcześniej mój harmonogram spłat, czy mogę nadpłacać pieniążki lub opłacić wcześniej całość ustalonej kwoty. Oczywiście, że tak. W tej sytuacji wystarczy zgłosić się do pośrednika lub bezpośrednio do kupującego i oświadczyć, jaką kwotę chcesz nadpłacić lub jak większe raty chcesz płacić, żeby spłacić wcześniej pełny mm, harmonogram swojej ustalonej płatności kwoty za mieszkanie. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej informacji, kliknij na atton kropka p l, tam znajdziesz szczegółowe pytania i odpowiedzi. Zapraszam.